Picie wody podczas treningu jest bardzo ważne, ale nie tylko podczas treningu. Ważne jest też, żeby odpowiednio nawadniać swój organizm w czasie pomiędzy treningi. To nie jest tylko tak, że zdrowo jest w trakcie aktywności fizycznej, ale bardzo ważne właśnie jest tutaj, żeby w ciągu całego dnia co chwilę pić troszeczkę wody. Ja zazwyczaj staram się pić bardzo dużo wody, gdzieś dwie butelki dziennie duże muszę wypić i po prostu czuję się wtedy lepiej. Wiem, że mój organizm wtedy lepiej funkcjonuje i po prostu mogę też lepiej pracować podczas treningów. Zaczęłam pić wody lecznicze i jestem bardzo zadowolona. Zmieniam sobie codziennie, piję, w jednego dnia piję Henryka, w drugiego dnia piję Józefa, kolejnego dnia piję Franciszka, ale moim faworytem jest na razie Józef. Chcielibyście kupić takie wody lecznicze? To kliknijcie tutaj. Chcielibyście kupić takie wody lecznicze? To kliknijcie tutaj. Chcielibyście kupić takie wody lecznicze? To kliknijcie tutaj.